Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie pierwszy filmik z całej serii krótkich recenzji o perfumach marki Ferrari. I nie mam tutaj na myśli linii Scuderia Ferrari, które można spotkać w drogeriach sieciowych. Chodzi o zupełnie inną kolekcję, dosyć trudno dostępną u nas. Trzeba się troszkę naszukać, żeby znaleźć te zapachy, ale mnie to nie zraża i mam nadzieję, że będę mógł Wam zaprezentować wszystkie, a przynajmniej większość z tych zapachów. Całą kolekcję wyróżnia na pewno sam wygląd flakonów. Wszystkie są proste, eleganckie, mają ten sam kształt, ale różne kolory. Czarny, biały, zielony, wiśniowy, ale także przeźroczyste, a ich kolor często odzwierciedla sam zapach. Zestawione obok siebie muszą robić naprawdę fantastyczne wrażenie. Nie widziałem chyba żółtego flakonu, a szkoda, bo prezentowałby się naprawdę bardzo ciekawie, albo złoty, chociaż złoty to może nie, bo jak widzę złoty flakon, to zawsze mam dziwne wrażenie, że to będzie jakiś klon One Million, no ale żółty jak najbardziej. Także wszystkie te flakony razem muszą naprawdę robić wrażenie. Pewnie nie tylko na wielbicielach perfum, ale także na fanach motoryzacji, no bo kto by nie chciał mieć własnej kolekcji Ferrari? Jeśli nie w garażu, to przynajmniej na półce na razie. No ale teraz wróćmy do zapachu, jakim chcę Wam opowiedzieć dzisiaj, który tutaj sobie spokojnie stoi. Zapachu, który nazywa się Ferrari Uomo. Jest w takim pudełeczku ładnym, brązowo-srebrnym, naprawdę eleganckie pudełko, nadające się idealnie na prezent. No i sam flakon. Sam flakon, tak jak mówiłem, prosty, elegancki, masywny, prześwietny, tym razem w wersji przeźroczystej, ze świetnym korkiem, mocno osadzonym na atomizerze, bardzo ciężki korek. Wszystkie te flakony mają takie korki stalowe, ciężkie. Tutaj akurat jest dookoła jeszcze brązowa skóra, co daje już na pewien pogląd, jak sam zapach może wyglądać. No i co do zapachu, żeby dać Wam taki większy pogląd, jakim zapachem jest Ferrari Uomo, no to muszę powiedzieć, że to są te same klimaty. Na pewno te same klimaty co Fahrenheit Diora Fahrenheit, a każdy zna, zapach ponadczasowy, majstersztyk, klasyk, więc tych zapachów nie będziemy porównywać, no ale tak jak mówię, są to na pewno te same klimaty, z tym, że tu jest bardzo dużo skóry, mniej jest tej benzynki, mniej ogórka. Absolutnie nie jest to jakiś zapach, który mógłby zastąpić nam Diora, ale jako sam zapach w sobie jest bardzo dobry. Na pewno na minus są parametry tego zapachu. Niestety parametry są dosyć słabe. Zapach nie projektuje, jest od razu blisko skórny. No i trwałość 5-6 godzin. 5-6 godzin to jest wszystko, na co może go stać. Niestety, no takie są parametry tych zapachów Ferrari, przynajmniej tego. Także to by była całość. Naprawdę całość jest bardzo świetna. Flakon, korek, pudełeczko, cena, bo tutaj cena, no myślę, że do 100 zł można większość z tych zapachów kupić, więc bardzo atrakcyjna. Jakość też bardzo dobra zapachu, nie czuć tutaj żadnej chemii, syntetyczności. No tak jak mówię, niestety te parametry są dosyć słabe. Także to by było na tyle w pierwszym filmiku związanym z zapachami Ferrari. Następnym razem będą inne. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć.